Siemano, z tej strony Mr. Seba, jest to mój kolejny filmik z gry Call of Duty Modern Warfare 3. Gram sobie tutaj na mapce Bootleg, tryb gry obrona. Moją główną bronią jest tutaj MP7, więcej nie będę mówił na ten temat, ale jest to broń OP i proszę się nie czepiać. Postanowiłem, że będę wrzucał wszystkie filmiki z moimi lepszymi wynikami, nieważne jaka to jest broń. Automatycznie chcę przejść do pierwszego tematu, a mianowicie chcę powiedzieć o temacie, który poruszyłem w poprzednim filmiku, a jest to temat granie w chmurach. No i chcę dodać ogólnie do tego tematu, że znalazłem dość ciekawą rzecz. A mianowicie znalazłem artykuł, który mówi, że Sony wykupiło firmę Gaikai i jest to właśnie ta druga firma, której nie znałem nazwy, bo zawsze ją zapominałem. Jest OnLive i Gaikai. Gaikai został wykupiony przez Sony i będą razem działali w ulepszaniu, graniu w chmurach. Od razu automatycznie pojawiły się pytania, czy PlayStation 4 będzie w ogóle, czy wyjdzie, bo gdyby się przyłożyli do grania w chmurach, to mogło wyjść naprawdę coś w tych ciągu 2 latach czy roku, naprawdę coś fajnego. Bo załóżmy, że ten Play wyjdzie za rok czy dwa, nie wiem dokładnie, kiedy ma Play wyjść. Xbox ma wyjść w 2013, z tego co pamiętam. Więc załóżmy 2 lata, rok. Mogliby coś ciekawego stworzyć, chociaż nie wiem, zobaczymy. Osobiście myślę, że jeszcze Play wyjdzie, ten jeden, i potem wszystko zastąpi granie w chmurach. Dobra. Głównym moim tematem dzisiaj jest Medal of Honor Warfighter. Powiem tak, Medal of Honor Warfighter, grałem w starsze części, w te nowsze nie miałem za bardzo okazji, ale z tego, co tam słyszałem, Medal of Honor Warfighter w 2010 nie był za najlepszy pod kilkoma względami, na przykład dużo naboi było trzeba strzelić w kolesi, tam mapy nie były jeszcze niby za ciekawe, ale patrząc na trailery na YouTubie na przykład Medal of Honor Warfighter, naprawdę fajnie to wygląda, podoba mi się wygląd, puszczenie Predatora, grafika wiadomo Frostbite, dwójka, silnik ten sam co w BF-ie. Wszystko fajnie się zapowiada, chociaż jest kilka takich minusów, które wyczaiłem, wyczytałem, a mianowicie na trailerze już to widać, że są kontury podświetlone naszych sojuszników, widać przez ściany, przez różne tam elementy planszy, widać danego gracza sojusznika z naszej drużyny. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, chociaż zobaczymy szczerze.
Podoba mi się to nawet, ale nie wiem, jak to wypadnie. Jeśli kupię grę, to zobaczę. Kolejnym plusem, który mnie nawet zaciekawił, jest reanimacja. Będzie zwykła reanimacja, tak jak to było w Battlefieldzie trójce, gdzie normalnie prądem się rąbł do kolesia i on wstaje. To zostanie tak, jak zostało, ale jest też możliwość taka, że na przykład ktoś zabije naszego kolegę, a my zabijemy tą osobę, która zabiła naszego kumpla i nasz kumpel wtedy wstaje. Jest to ciekawe rozwiązanie, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie w graniu. Na przykład jeśli weźmie taką sytuację, gdzie gramy sobie, zabiliśmy kogoś, albo ktoś zabił z naszego teamu kogoś, potem i ja stoję na ciele tego pana, którego ktoś zabił i potem zabili naszego typa z teamu. No i ten typek się respi i mnie zabija. No to jest trochę dziwne. Nie wiem, jak to dokładnie będzie wyglądało, ale jeśli tak to wziąć na logikę, no to może być strasznie przechlapane. I jeszcze chcę powiedzieć coś w gameplayu miałem wyłączony połysk, dlatego ten złoty wygląda jak sraczkowaty jakiś, ale to mniejsza z tym, zależało mi na FPS-ach. Co tu jeszcze mogę wam powiedzieć o tym Medal of Honor Warfighter? Cena Medal of Honor Warfighter będzie 250 zł, z tego co polskiej EA postanowiło. Postanowiło 250 zł, dlatego że nie wiem, chcieli więcej zarobić. Miało 240 zł kosztować na PlayStation i Xboxach, ale postanowili, że 250 zł będzie kosztowało. Co tutaj jeszcze mogę dodać? Chyba już nic. Jeszcze mogę jedną taką ciekawostkę co do właśnie Medal of Honor Warfighter. Polska wersja językowa będzie miała na okładce drużynę Grom. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, ponieważ jako tako będzie to przyciągało Polaków do kupna gry w wersji w ogóle językowej polskiej i ogólnie będzie przyciągało do kupna, bo jest coś polskiego w tej grze, grupa Grom, jedna z lepszych na świecie, więc naprawdę to przyciąga. Ogólnie mam zamiar kupić przepraszam, Medal of Honor Warfighter 2000, Warfighter. Sorry, gubię się trochę, ale wybaczcie, nagrywam to któryś raz z rzędu. Osobiście mam właśnie zamiar kupić gierkę na PlayStation 3. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo muszę kilka rzeczy kupić, a mianowicie nagrywarkę na telewizor tam pozbierać trochę.
Ale myślę, że telewizor mi kupią rodzice po części. I potem headseta chyba sobie jeszcze kupię jakiegoś lepszego lub nagrywarkę kupię lepszą, a headseta sobie odpuszczę. To się jeszcze zobaczy. I na sam koniec chcę polecić dwa kanały dwóch w miarę dobrych, dwóch dobrych komentatorów, nie w miarę dobrych. Ogólnie co innego chciałem na początku powiedzieć, ale okej. Pierwszy komentator jest to Mr. Victor Vector, tak, chyba tak. Sorry, jeśli <coughs> się pomyliłem, ale link będzie w deskrypcji. Jest to dobry komentator, już trochę siedzi na tym YouTubie i ma tam tych swoich widzów. A drugim komentatorem jest Robson Gamer, który niedawno zaczął. Naprawdę dobrze mu wychodzi to, co robi. Jeśli tak dalej mu pójdzie, to może osiągnie jakieś większe sumki na tym YouTubie. Nagrywa z Xboxa 360. No i to chyba tyle. Również link zobaczycie w deskrypcji. Pozdrawiam obie osoby, Wiktora Wektora i Robsona. Dobra, to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska. Zapraszam do łapkowania, komentowania, subskrybowania. Nara.